Dane jest równanie do rozwiązania. Należałoby pomyśleć, jak je zrobić. Oznaczmy to w nawiasie przez m, to drugie w nawiasie przez n, no to to trzecie w nawiasie, no to widzimy, że będzie y kwadrat plus y kwadrat 2y kwadrat minus y minus 3y minus 4y i minus 1 plus 2 to jest plus 1, czyli będzie m plus n. Innymi słowy, będziemy rozpatrywali równanie postaci m do trzeciej plus n do potęgi trzeciej równa się m plus n do potęgi trzeciej. Ze wzoru na sześcian sumy otrzymujemy m do potęgi trzeciej plus 3m kwadrat n plus 3m n kwadrat plus n do potęgi trzeciej. Widzimy, że m do trzeciej nam ładnie się uprości, n do trzeciej również, tak? Zatem otrzymaliśmy, że 0 równa się 3m kwadrat n plus 3m n kwadrat. No możemy 3mn przed nawias, no to zostanie w nawiasie m plus n. Innymi słowy, otrzymaliśmy równanie postaci 3mn razy m plus n równa się 0. No możemy to podzielić obustronnie przez 3, więc otrzymamy równanie m n razy m plus n równa się 0. Jest to równanie równoważne. A teraz podstawimy za m, n i m plus n odpowiednie równania. Czyli mamy y kwadrat minus y minus 1, to jest nasze m, razy n, y kwadrat minus 3y plus 2 razy m plus n, czyli 2y kwadrat minus 4y plus 1 równa się 0. Wiemy, że iloczyn trzech czynników jest równy 0, no gdy albo 1 jest równy 0, albo 2 są równe 0, albo trzy czynniki są równe 0. Więc mamy tak naprawdę porównać trzy równania do zera, czyli mamy trzy równania. Pierwsze równanie do rozwiązania y kwadrat minus y minus 1 równa się 0. Drugie równanie y kwadrat minus 3y plus 2 równa się 0. I trzecie równanie 2y kwadrat minus 4y plus 1 równa się 0. Możemy również zapisać te trzy równania w postaci układu trzech równań. No i patrzymy teraz na deltę pierwszego, delta b kwadrat minus 4ac to będzie minus 1 do kwadratu to jest 1, minus 4 razy ac, czyli 4 razy minus 1 to się równa 1 plus 4, 5. Y1, 2, tu będą dwa rozwiązania, minus b, 1 plus minus pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 5 przez 2.
Patrzymy teraz na drugie równanie. Delta b kwadrat to jest 9 minus 4 razy a razy c, 4 razy 2, 8. Czyli delta równa się 1, pierwiastek z delty równa się również 1. Y trzecie, czwarte rozwiązanie to będzie minus b 3 plus minus pierwiastek z delty, czyli 1 przez 2. A to się równa 3 plus 1 to jest 4, 4 dzielone przez 2 to jest 2. 3 minus 1 to jest 2, 2 dzielone przez 2 to jest 1. Mamy tu rozwiązania 2 i 1. Patrzymy teraz na równanie trzecie. Delta b kwadrat minus 4 do kwadratu to jest 16, minus 4 razy a razy c, czyli minus 4 razy 2, 8. No to to się równa 8, a 8 to jest to samo co 4 razy 2. Widzimy, że równanie ma dwa rozwiązania, więc pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 4 razy 2, czyli 2 pierwiastek z 2. I patrzymy teraz kolejne dwa rozwiązania, to będzie piąte i szóste. Minus b to jest 4 plus minus 2 pierwiastek z 2 przez 2 razy 2, czyli przez 4. Czyli możemy zapisać, że to się równa po pierwsze 2 plus 2 pierwiastek z 2 przez 4 to będzie 4 plus 2 pierwiastek z 2 przez 4 to będzie 2 plus pierwiastek z 2 przez 2. No i oczywiście drugie 4 minus 2 pierwiastek z 2 przez 2 przez 4, no to jak skrócimy przez 2, no to będzie 2 minus pierwiastek z 2 przez 2. Zatem otrzymaliśmy dokładnie 6 rozwiązań. Wypiszmy je. 1 plus pierwiastek z 5 przez 2, 1 minus pierwiastek z 5 przez 2, dalej 2 1, 2 plus pierwiastek z 2 przez 2 i 2 minus pierwiastek z 2 przez 2. I są to wszystkie rozwiązania naszego równania. Widzimy, że są to rozwiązania rzeczywiste. Przypomnijmy, było to równanie postaci właśnie takiej. Y do kwadratu minus y minus 1 do potęgi trzeciej plus y kwadrat minus 3y plus 2 do potęgi trzeciej równa się 2y kwadrat minus 4y plus 1 również do potęgi trzeciej. Dziękuję bardzo.